Omawiając detektor sygnałów SSB i CW, który działa tak naprawdę na zasadzie dodatkowej przemiany częstotliwości, chciałbym przedstawić pewną modyfikację tego układu. W wypadku detektora SSB na wejście doprowadzamy sygnał pośredniej częstotliwości przepuszczony przez wąskopasmowy filtr o szerokości porównywalnej do szerokości sygnału użytecznego, czyli w tym wypadku około 3 kHz. Następnie doprowadzamy sygnał ze stałego generatora, którego częstotliwość zależy od generatora, od podłączonego do niego rezonatora kwarcowego, tak zwanego pilota. Sygnał ten jest zbliżony częstotliwością, to jest ważne, do tej częstotliwości pośredniej, czyli do częstotliwości wejściowej. I na wyjściu uzyskujemy sygnał małej częstotliwości. A w takim razie, a co się stanie, jeżeli zmodyfikujemy troszeczkę ten układ i do takiego mieszacza doprowadzimy sygnał z VFO, czyli ze zwykłego przestrajanego lokalnego oscylatora, który będzie przestrajany na przykład za pomocą zmiennego kondensatora. Na wyjściu mieszacza podłączymy wzmacniacz małej częstotliwości z głośnikiem. Natomiast na wejście mieszacza za pomocą filtru pasmowego doprowadzimy sygnał bezpośrednio z anteny. I przyjmiemy zasadę, że częstotliwość wejściowa będzie bardzo zbliżona, porównywalna do częstotliwości naszego lokalnego oscylatora. Czyli F wejściowa, F V FO będzie mniej więcej równe F wejściowej. Co wówczas się wydarzy, bo prawdopodobnie taki układ powinien coś odbierać. I rzeczywiście taki układ będzie odbierał. To jest uproszczony schemat takiego typowego, bardzo prostego odbiornika o tak zwanej bezpośredniej przemianie częstotliwości. Odbiornik taki będzie dosyć dobrze, no nie mogę powiedzieć bardzo dobrze, dość dobrze, to znaczy jakość będzie tak naprawdę bardzo wysoka w porównaniu do poniesionych kosztów. Jak widać, konstrukcja jest bardzo prosta.
I odbiornik taki będzie dość dobrze odbierał sygnały SSB lub CW. Tak więc jeżeli ktoś planuje rozpocząć swoją przygodę w konstruowanie urządzeń radiowych, to polecam wykonanie takiego urządzenia. Ja coś takiego wiele lat temu zrobiłem. Takie coś może dostarczyć dużo zabawy. Można znaleźć różne schematy. Nie wymaga taki odbiornik przede wszystkim drogich części. Jest dosyć prosty w zbudowaniu, natomiast posiada pewne wady. Można takie urządzenie, jeżeli częstotliwość lokalnego oscylatora przyjmie się z zakresu na przykład pasma amatorskiego, czyli w tym wypadku musi to być od 3,5 do mniej więcej 3,8 MHz, wówczas taki odbiornik będzie mógł służyć do odbioru najpopularniejszego w Polsce pasma amatorskiego używanego przez krótkofalowców. Na tych częstotliwościach do dzisiaj prowadzone są przez polskich krótkofalowców ogólnopolskie takie rozmowy przez cały kraj. Charakterystyka tego pasma po prostu sprawia, że na tych częstotliwościach w odpowiednich godzinach, zazwyczaj w godzinach porannych, czyli mniej więcej w okolicach godziny 6, 7, 8 rano lub wieczorem od mniej więcej 17 do mniej więcej 21, można usłyszeć rozmowy prowadzone przez polskich krótkofalowców właśnie mniej więcej zasięg tych łączności to jest mniej więcej cała Polska, to znaczy na fali o tej długości, o tej częstotliwości, o tej porze możliwe jest prowadzenie przy standardowej mocy nadajnika około 100 watów. To jest niewiele tak naprawdę, proszę sobie wyobrazić 100-watową żarówkę. No więc stosując nadajnik radiowy o tej mocy jest możliwe prowadzenie łączności na odległość mniej więcej kilkuset kilometrów, 300, 400, 500 kilometrów, czyli w praktyce oznacza to, że można prowadzić łączności ogólnopolskie i jeszcze dzisiaj jest to dosyć popularne pasmo i można takie łączności za pomocą takiego odbiornika sobie posłuchać. Można ten układ jeszcze częściowo zmodyfikować. To znaczy są rozwiązania bardzo podobne. Stosowane są one głównie w zakresie fal UKF. Mianowicie można sobie wyobrazić, że taki mieszacz Nie posiada zewnętrznego generatora. Natomiast jest to tak zwany mieszacz samodrgający i do niego dołącza się po prostu obwód rezonansowy i taki mieszacz złożony na przykład z jednego tranzystora po prostu nie posiada oddzielnego generatora, tylko sam drga i na wyjściu podłącza się już wzmacniacz małej częstotliwości z głośnikiem. W ten sposób wygląda układ bardzo prostego odbiornika tak zwanego reakcyjnego. Prawie identycznie wygląda schemat. Oczywiście tutaj jeszcze należy na wejściu przewidzieć obwody wejściowe tradycyjnie składające się z indukcji i z pojemności. I wówczas taki mieszacz drga powinien się wzbudzać, czyli drgać na częstotliwości, jaką chcemy odbierać. I w ten sposób można zbudować bardzo prosty odbiornik pracujący w zakresie fal UKF, tak jak ja to zrobiłem wiele lat temu. To znaczy początkowo ta konstrukcja została zakupiona jako zestaw do samodzielnego montażu i miała pracować jako odbiornik radiofoniczny. Natomiast okazało się, że odbiornik ten można bardzo łatwo przestroić na wyższe częstotliwości i taki odbiornik udało się przestroić. On pracował w zakresie do mniej więcej 130 MHz. Tak więc nie udało mi się takiego odbiornika przystosować do odbioru pasma amatorskiego 2 metrów, które znajduje się na częstotliwości 145 MHz. Tam są prowadzone przez krótkofalowców lokalne łączności UKF FM. Ale ten odbiornik dosyć dobrze odbierał pasmo lotnicze, to znaczy służby profesjonalne. To był, ponieważ ja go wykonałem w latach 90., kiedy niemożliwe było nabycie w handlu tak zwanego skanera do odbioru tego pasma, więc nie ukrywam, że dostarczyła mi ta konstrukcja dużo radości. Zwracam tutaj uwagę, że łączności prowadzone w komunikacji lotniczej odbywają się dosyć sporymi mocami i w Warszawie na przykład są one, taki ośrodek retransmisyjny znajduje się na Służewiu, w okolicach Służewia, nad Dolinką, przynajmniej się znajdował jeszcze kilka lat temu. I te łączności były nadawane dosyć dużą mocą, dzięki czemu były doskonale czytelne i przy wszelkich próbach w Z przestrajaniem radioodbiorników na wyższą częstotliwość można było z tej stacji skorzystać jako takiej pośredniej stacji do pośredniego nastrojenia takiego przestrajanego urządzenia. Jakie są wady i zalety takich urządzeń o bezpośredniej przemianie częstotliwości? Ponieważ ja mówiłem, że one działają prawie dobrze jednak, a nie dobrze. No więc niestety nie mają one zalet urządzeń pracujących w układzie superheterodynowym. To znaczy są one rzeczywiście bardzo proste w konstrukcji, natomiast ich parametry są dalece niezadowalające, zwłaszcza takie urządzenie do odbioru sygnałów SSB niestety będzie się charakteryzowało przede wszystkim niewielką selektywnością, to znaczy niewielką i również niewielką czułością, ponieważ cała czułość takiego odbiornika jest realizowana tylko i wyłącznie we wzmacniaczu małej częstotliwości, to znaczy o tym, jak słabe sygnały uda się odebrać, będzie decydowało tylko i wyłącznie wzmocnienie wzmacniacza małej częstotliwości, a ono jest tutaj niemożliwe do osiągnięcia tak wielkie wzmocnienie, jak w tym wypadku, kiedy wzmacnia się ten sygnał etapowo, czyli kilkoma etapami, czyli stosując kilka wzmacniaczy o mniejszym wzmocnieniu, których wzmocnienie sumuje się. Kolejnym problemem jest tutaj selektywność, ponieważ takie urządzenie będzie zawsze odbierało sygnał lustrzany, który jest bardzo bliski sygnałowi odbieranemu. Czyli jeżeli będziemy próbować odbierać stacje, które pracują bardzo blisko siebie, co jest nie do uniknięcia w wypadku np. stacji telegraficznych, to niestety będzie się słyszało kilka stacji jednocześnie. Ten problem można teoretycznie wyeliminować, stosując bardzo dobry filtr akustyczny. W praktyce jednak nie da się zbudować dobrego filtru akustycznego pracującego w małych częstotliwościach, w częstotliwościach akustycznych o szerokości np. 3 kHz, o bardzo stromym zboczu. Taki filtr jest możliwy tylko i wyłącznie do wykonania w postaci filtru kwarcowego pracującego w zakresie częstotliwości radiowej, czyli na częstotliwości kilku kiloherców. Tak więc nie dość, że będzie odbierało się sygnał lustrzany, czyli jeżeli będą pracowały obok inne stacje, to będzie się je odbierać tylko w sposób nieczytelny, będą one w postaci szumu słyszane, ponieważ będą one odbierane w postaci sygnału lustrzanego, więc będzie to sygnał zniekształcony. To w dodatku będzie się odbierało niestety dużo szersze pasmo, niż by się chciało. I ja sądzę, że ono wynosi jednak tutaj bliżej 10 kHz niż 3. Tym niemniej na początek można takie urządzenie próbować zbudować. Jest to dosyć proste. Tym prostsze, jeżeli zastosuje się układy scalone, na przykład popularny układ scalony TDA 440, dawny krajowy odpowiednik UL 1203.